Hej kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będzie taki bardzo szybki vlog, bo idę do dentysty. Tak, a zanim to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale, z góry dziękuję. No i do dentysty, nie poszłam do szkoły. Jak chcecie, to wpadajcie na mój odcinek, jak robię pszczółkę. Ja to bardzo się z niej cieszę, bo wyszła mi taka duża. W miarę duża. I wyszła mi w miarę ładna. Tylko tu ma policzki, może jej zrobię oczka, nie wiem. No dobra, no to <clears throat> nie będę przedłużać i przechodzimy do filmiku. Dobra, i jeszcze ubrałam. Tylko że teraz muszę zrobić warkocz. No jakby nie warkocz. Ogarnąć fryzurę i dzisiaj robimy sobie warkocze, bo jak jadę do dentysty, <clears throat> to nie zrobię sobie kurde jakąś klamrą, bo jak się leży na tym, wiecie, to mi się ta klamra, wiecie, będzie niewygodna. A warkocze są bardzo wygodne, więc robimy. Ajajaj. Dobra, tutaj mamy jedną gumkę. Idę poszukać drugiej. Dobra, kochani, zanim poszłam szukać gumki, wziąłem sobie taki kremik do rąk. Sobie go rozsmarujemy. Dawno w ogóle nie miałam żadnych kremów na rękach. To jest taki kokosowy. Do mojej koleżanki dostałam. Okej. Też po szczotkę muszę iść i po takie, wiecie. Dobra, tu jest szczotka do robienia. Dobra, sorry, ale tata coś się pytał. No i dobra, na początku rozczesu. I tu mam Nivea. Sobie dam na twarz. Rozczesujemy nasze włosy. Pamiętam, że jak miałam te krótsze włosy, nawet na starych filmikach widać, to bardzo miałam problem z fryzurami, bo kompletnie każda fryzura na tych włosach wyglądała źle. Kitka, powiem wam, no nie wyglądała za dobrze. Aj. Ale mi się wydaje, że każda dziewczyna musiała mieć taką sytuację typu jesteś mały, bierzesz grzebień, wplątujesz sobie włosy i trzeba je obcinać. Ja tak miałam. Bo raz zobaczyłam na YouTube, znaczy to już miałam jakieś 2 lata temu, raz zobaczyłam na YouTubie, co ja zobaczyłam? No, że na grzebieniu można zrobić sobie takie fajne loki. Ale kurna, na złość mi się wszystko poplątało.
No. Więc tak. Była akcja, była akcja. Dobra, mam takie dwie scrunchie. Dobra. Sobie rozdzieramy, rozpołowiamy, coś takiego. Dobra. Robimy. No już. Wezmę sobie jedną gumkę. Dobra. Tu. Dobra. Miejmy nadzieję, że to zrobi. Już dawno nie miałam warkoczów na tych moich długich włosach. Ale pamiętam, że od tamtego czasu, jak miałam te takie krótkie, to mówię, już nigdy obiecuję sobie, nie zetnę sobie włosów do takiego rozmiaru, bo fryzurów nie można zrobić fryzurów w ogóle. Tu. Dobra, już będę zawiązywać. A. Dobra, wejdź tam. Trochę dziwnie wygląda to z tym. No ale dobra. Nie no, poczekajcie, ja chyba sobie nie robię z tym, bo to wygląda, kurde, tak nieestetycznie. Sobie tu, o, gumka. Taką wezmę. No i teraz tylko sobie tego nie rozwalić. Znaczy i tak rozwalę. Teraz muszę to zrobić od nowa. Tu.
Dobra. I tu. Dobra, ja już muszę kończyć, bo widzicie, tu mam takiego małego włoska, który, wiecie, już jest na wyczerpaniu. Dobra. Dobra. Mamy warkocza? Teraz módlmy się tylko, żeby ten drugi dobrze wyszedł. Rozczesujemy. Tu mamy gumkę. Dobra. Tu. To tylko mi, jak chodzę w warkoczach, mama mówi: ale pięknie wyglądasz, jakbyś tak do przedszkola chodziłaś. Bo ja w przedszkolu byłam, ja nie lubiłam ogólnie nosić żadnych kit, nie do szkoły jakbyś tak nosiła. A ja mówię, mama, ja nie chcę nosić takich, wiecie, bo ja nie lubiłam po prostu nosić żadnych takich warkoczów, bo po prostu już tak miałam. Nie no, kurde. Muszę to zrobić tak, okej? Żeby to jakoś wyglądało. Tu dajemy. Tu też. I dobra, to... I bo nawet tak zrobię tak. Dobra, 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 mamy to. Teraz zrobić to na sztywno. Tu, tu, tu. Jeszcze tu i tu. Dobra. Dodam. Tak mamy. Ogólnie to chciałam, żeby sobie podpiąć jakimiś spinkami, więc idę po spinki. Dobra, jednak nie idę po spinki, bo w sumie to nie wiem. To nie mam jakby. Niwaka, niwa. Ręce, żeby sobie na twarz dać.
Tyle. Dobra. Dobra, to teraz tylko, no właśnie. Jeszcze trochę. Trzeba to zblendować na czole też. Nos. No. Dobra, mam trochę, czuję się tłusto. Mam tłustą twarz. Ale pół biedy. O, i jeszcze Nivea fajna jest na usta. Na przykład jak miałam takie pęknięte usta, to sobie na noc dawałam Nivea i na drugi dzień już nie miałam. Dobra. Gotowa? <clears throat> I jeszcze perfum. Kiełka. Okej. Jeszcze naszyjnik. Dodam jeszcze na wisienkę na torcie taki balsamik. Wiem, że to dziwnie wygląda, ale Tak niektórzy robią. Dobra, to jeszcze dam sobie na rzęsy i do was przyjdę. Dobra, moi drodzy, tak się prezentują rzęsy. I ja już będę się z wami, jakby będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Jakby vlog. Gryf mi takie. <clears throat> Jeśli chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Z góry dziękuję. Jeśli będzie pod tym filmem 12 łapek w górę, to będę robić częściej takie vlogi, vlogi, gryf mi. <clears throat> Dobra, ja już nie będę przedłużać, więc pa!